Dzień dobry, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat naturalnych kosmetyków do makijażu, jakimi są kosmetyki firmy Couleur Caramel. I teraz taka mała adnotacja ode mnie, że jak początkowała ta idea powstawania kosmetyków naturalnych do makijażu, to z reguły te formuły moim zdaniem były niedopracowane. Ponieważ większość konsumentów była niezadowolona po prostu, że podkłady albo się rolują, albo się ciastkują, albo wchodzą w interakcję z innymi produktami i po prostu ten makijaż wygląda źle. Że te kosmetyki naturalne do makijażu to po prostu z tymi chemicznymi do makijażu to się totalnie chowają i tak dalej. Nikt sobie nie wyobrażał stosowania naturalnych kosmetyków do makijażu, no bo przecież jak? Jak naturalne kosmetyki do makijażu, skoro przez całe życie się przyzwyczailiśmy do kosmetyków chemicznych do makijażu, które właśnie dzięki rajstopom, poliestrom i wiecie, ja już nie będę tego powtarzał po prostu, i dzięki takim składnikom nasza skóra wygląda idealnie i większość osób nie bierze pod uwagę skutków ubocznych. Dlatego warto jest się przełamać i wypróbować kosmetyki naturalne do makijażu. Oczywiście, rzecz jasna, jest to metoda prób i błędów. Jeden kosmetyk Wam się nie sprawdzi, a drugi już Wam się sprawdzi i jesteście po prostu w raju. I tak jest nawet z kosmetykami chemicznymi do makijażu, że jeden kosmetyk Wam się sprawdzi, drugi Wam się nie sprawdzi. Choć Wam powiem szczerze, że w tych kosmetykach naturalnych do makijażu, no to żeby walnęło po prostu nieszczęście i niesprawdzenie, to jest częstsza sprawa niż w tych chemicznych. No ale niestety metoda prób i błędów. Jeżeli my nie będziemy próbować, no to tak naprawdę nie będziemy mieli szansy poznać nawet może i bardzo dobrych produktów. I ja dzisiaj się skupię na marce Couleur Caramel, ponieważ uznałem, że jest to cholernie pożądana marka kosmetyczna. Ta marka kosmetyczna jest tak dopracowana, naprawdę składy kosmetyków do makijażu są bardzo bogate w olejki, w różne ekstrakty, wyciągi. Naprawdę tutaj mogę Wam powiedzieć szczerze, że składy są po prostu czyściutkie. Nie można się tutaj totalnie do niczego przyczepić. Kosmetyki również nie mają wygórowanej ceny w porównaniu z tymi z pseudo z perfumerii, oczywiście rzecz jasna. I tutaj jak najbardziej kosmetyki są warte zainteresowania i warte swojej ceny. Ale najważniejszą istotą jest to właśnie, żeby dobrać odpowiednie preparaty dla siebie. W asortymencie Couleur Caramel znajdziecie róże, bronzery, paletki cieni, korektory, szminki, podkłady, kremy BB. Macie cały asortyment produktów makijażowych. Także jak najbardziej można śmiało próbować, kosmetyki nie kosztują dużo, ale mają tak cudowne składy, że naprawdę jak ja je analizowałem, ponieważ tutaj kilka z Was mi napisało: Kacper, przeanalizuj Couleur Caramel. No to analizuję. I jak analizowałem te całe składy, to ja powiedziałem, co? Dosłownie, co? Takie składy? Wiecie, ja znam kosmetyki naturalne, na przykład Annabelle Minerals, krem BB z Vianka, Lily Lolo na przykład i multum tych marek naturalnych.
Ale które jeszcze oczywiście rzecz jasna oczekują w kolejce na nagranie, bo wszystkie marki będą tutaj upublicznione, jakby to tak wam powiedzieć. Więc jak analizowałem ten Couleur Caramel, to po prostu bogactwo tych składników zawartych w tych produktach jest na tyle duże, że tutaj śmiało możemy mówić o idealnych formułach kosmetycznych. Także jedziemy z tematem i zapraszam do oglądania. Pierwszym produktem marki Couleur Caramel jest to matowa pomadka do ust. I tutaj te pomadki mają wszystkie takie same składy, tylko różnią się barwnikami. W zależności od koloru oczywiście, rzecz jasna. Tutaj w składzie tej pomadki znajdziemy krzemionkę, znajdziemy olejek rycynowy, olejek jojoba, glicerydy, witaminę A, masło shea i barwniki. No skład jest wzorowy, no nie ma się do czego przyczepić. Czyli te pomadki będą wykazywać właściwości ochronne, nawilżające, regenerujące skórę ust i będą zapewniać kolor na ustach. Także jak najbardziej pomadka matowa marki Couleur Caramel jest warta zainteresowania i warta swojej ceny. Tutaj po prostu producent udowodnił, że nie trzeba dodawać milionowej liczby ulepszaczy, tylko można na takiej zasadzie, na takiej bazie, jakiej jest masło shea, olejki, barwniki, połączyć to wszystko w jedną całość i stworzyć świetną pomadkę. Następnym rodzajem pomadki Couleur Caramel jest to pomadka w kredce. I tutaj w składzie tej pomadki mamy witaminę E, mamy poliglicerydy, mamy olejek winogronowy z winogron, mamy masło shea, mamy olejek jojoba i multum olejków i barwniki. No nie ma o czym gadać. No skład jest tak wzorowy, że aż po prostu to się japa cieszy. Że producenci idą w tą dobrą stronę i tworzą świetne składowo produkty nawet do makijażu. I tutaj jak najbardziej skład tej pomadki w kredce jest wzorowy. Tutaj również będzie identyczne działanie jak w przypadku pomadki matowej, czyli usta będą nawilżone, będą chronione, a przy tym będzie i zapewniony kolor. Także produkt jest warty zainteresowania i warty swojej ceny. Następnym produktem marki Couleur Caramel jest to róż. I w składzie tego różu znajdziemy m.in. krzemionkę, olejek makadamia, olejek z awokado, masło shea, witaminę E, barwniki. Tyle. Nie ma się o co przyczepić. Jak widać doskonale producent jest w stanie stworzyć róż do policzków, aby kobiety mogły się bardziej upiększyć, nikogo tutaj nie obrażając, ponieważ jeżeli lubicie mieć podkreślone policzki różem, to jak najbardziej.
I tutaj chodzi mi o to, przechodząc do sedna, że producent udowadnia, że bez zbędnych ulepszaczy, bez zbędnych śmieci da się stworzyć bardzo fajne kosmetyki do makijażu. Także jak najbardziej ten róż jest warty zainteresowania i warty swojej ceny. On jest dostępny w ogromnej ilości kolorów, z tego co widziałem, i one mają wszystkie identyczne składy, tylko właśnie różnią się barwniki. Także tutaj nie ma żadnego problemu. Następnym produktem marki Couleur Caramel jest to naturalny puder w kompakcie. I tutaj w składzie tego pudru znajdziemy krzemionkę, znajdziemy skwalan, znajdziemy witaminę E, znajdziemy masło shea, znajdziemy olejek ze słodkich migdałów i barwniki. No nie ma się o co przyczepić. Także jak najbardziej produkt jest warty zainteresowania i warty swojej ceny. Także tutaj to są pudry z kategorii pigmentujących, czyli one posiadają pigment, czyli jakby Wam budują bardziej krycie po nałożeniu podkładu. Także to nie jest puder transparentny. Następnym produktem marki Couleur Caramel jest to puder jedwabny, transparentny do twarzy. I tutaj w składzie tego pudru znajdziemy m.in. krzemionkę, znajdziemy tutaj mikę, znajdziemy tutaj sproszkowany ryż, także jak najbardziej i filtry przeciwsłoneczne. Nie ma się co przyczepić. Także jak najbardziej puder jest pudrem transparentnym, który ma minimalistyczny skład, nie posiada w składzie talku. Jak najbardziej warto. Produkt jest warty zainteresowania i warty swojej ceny. Następnym produktem marki Couleur Caramel jest to korektor zielony, czyli jest to idealne rozwiązanie dla osób, które borykają się z zaczerwienioną skórą bądź naczynkową. Tutaj w składzie tego korektora znajdziemy m.in. skwalan, znajdziemy tutaj witaminę E, znajdziemy tutaj masło shea, znajdziemy tutaj olejek ze słodkich migdałów i mieszankę pigmentów, żeby stworzyć kolor. Nie ma się do czego przyczepić po prostu. Skład jest wzorowy, korektor będzie na pewno bardzo kremowy, bardzo esencjonalny, z tego względu, że posiada w swoim składzie masło shea. Jeżeli chodzi o kwestię zakamuflowania zaczerwienień, zneutralizowania ich widoczności, to jak najbardziej zielony korektor to zrobi, ponieważ zielony kolor niweluje zaczerwienienia. I tutaj konsystencja będzie na pewno taka kremowa, nawilżająca, jednocześnie neutralizująca. I tutaj konsystencja może być kremowa ze względu z dużej zawartości masła shea. Produkt jest warty zainteresowania i warty swojej ceny. Nie ma tutaj się do czego przyczepić, nie ma o czym gadać po prostu. Następnym produktem marki Couleur Caramel jest to baza nawilżająco-rozświetlająca. I tutaj w składzie tej bazy znajdziemy skwalan, znajdziemy tutaj olejek z pestek arbuza, znajdziemy tutaj olejek migdałowy, znajdziemy tutaj masło shea i multum olejków, ekstraktów, substancji nawilżających, które będą fajnie skórę przygotowywać do makijażu. Zapewnią takie świetliste wykończenie na skórze, to nie będzie matowe wykończenie, tutaj będzie świetliste wykończenie ze względu na dużą zawartość olejków.
Ale przede wszystkim tutaj skóra będzie również bardzo dobrze zabezpieczona i będzie chroniona, a przede wszystkim będzie nawilżona. Skład tego preparatu jest wzorowy, nie ma się do czego przyczepić, także produkt jest warty zainteresowania i warty swojej ceny. Następnym produktem marki Couleur Caramel jest to podkład Hydra. I tutaj w składzie tego podkładu znajdziemy wodę z róży damasceńskiej, olejek awokado, kwas hialuronowy, skwalan, oliwę z oliwek i multum olejków, substancji nawilżających i barwniki. I konserwant. Nie ma się do czego przyczepić, jest to bardzo bogaty, przemyślany skład, także jak najbardziej, jeżeli chodzi o kwestię skóry suchej, dojrzałej, przesuszonej, ten podkład będzie idealny ze względu na substancje nawilżające, wiążące wodę w naskórku, także jak najbardziej ten podkład nie powinien skóry wysuszać. Powinien pozostawiać takie świetliste wykończenie na skórze i zapewniać olbrzymią dawkę nawilżenia. Także jak najbardziej. W asortymencie Couleur Caramel są podkłady tak naprawdę dla każdego rodzaju skóry i one mają wszystkie wzorowe składy. Nie można się tutaj do niczego przyczepić. Także jak najbardziej, jeżeli chodzi o kwestię podkładów Couleur Caramel, mogę Wam je polecić. Następnym produktem Couleur Caramel jest to liner, czyli jak najbardziej bardzo pożądany produkt przez kobiety. Tutaj w składzie mamy wodę, mamy glicerynę, mamy różę damasceńską, mamy aloes, mamy konserwant, mamy barwniki. Tyle. Żadnych nylonów, żadnych mikroplastików, żadnych mocnych silikonów. Nic. Mamy wzorowy skład. Także jak najbardziej liner również jest warty zainteresowania i warty swojej ceny. Tutaj widać ewidentnie, że producent udowodnił, że składy tych preparatów da się zrobić minimalistyczne, przede wszystkim wzorowe i bezpieczne. Moi kochani, Couleur Caramel ma pełny asortyment produktów do makijażu. Zarówno podkłady przeznaczone dla różnych typów skóry, bazy, kremy BB, korektory, cienie, róże. Jest tego bardzo dużo. Składy produktów są bezpieczne, bez zbędnych ulepszaczy. Jak najbardziej można się na nie skusić, można wypróbować. Także ja w swojej ostatecznej ocenie rekomenduję markę Couleur Caramel, ponieważ uznaję, że jest to marka bezpieczna, naturalna, bardzo dobry skład posiada i tutaj jak najbardziej takimi produktami można się zainteresować. Także moi kochani, jeżeli Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję Wam, że jesteście. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Cześć.